Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym dniu, w kolejnym vlogmasie. Dziś mamy drugiego grudnia, jedziemy właśnie do Krakowa, jesteśmy w trakcie jazdy, mamy teraz koreczki, także super, stoimy w korkach. Mam nadzieję, że nie spóźnimy się na wizytę do lekarza, bo jedziemy do okulisty, jedziemy zbadać Zuzi oczka, Zuzi wzrok. Także no, tak to u nas wszystko wygląda. Lekarz za lekarzem, wizyta za wizytą. A te korki tak nas denerwują, że po prostu masakra, a szczególnie tego pana. <laughs> On nienawidzi jeździć po Krakowie, no ale jak mus to mus.
I misiek.
Za kierownicą, on tak bardzo lubi jeździć po Krakowie, że hej.
Także hej.
<laughs> O, tak samo powiedzieliśmy, zgraliśmy się. E, teraz mamy właśnie korki, koreczki, także mam nadzieję, że zdążymy. E, nie no, oby, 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 bo to jest ważna wizyta.
Mamy tylko dziesięć minut zapasu.
<laughs> Trzeba oczka zbadać. A Zuzia, mały bałwanek, zrobiła sobie już dżemeczkę, właśnie teraz wstała, przespała pół drogi. Dobrze, bo przynajmniej się jej nie nudziło. Pomachaj, misiu.
Kolejny dzień, więc otwieramy kolejne okienko z kalendarza adwentowego. Dziś mamy drugi, więc otwieramy numerek dwa. O, tutaj jest numerek dwa. Coś malutkiego znowu, tak jak i wczoraj. Ciach. Co to będzie? O, widzę, że już nie ma czarnego woreczka. Yy, już Wam powiem, co to jest. To jest puder do konturowania. Wygląda bardzo ładnie. Nie wiem, czy nie będzie dla mnie troszkę za ciemny, ale to się okaże jutro, jak zrobię makijaż. Byliśmy u okulisty w Krakowie z Niunią zbadać jej wzrok i okazało się, że Zuzia musi nosić okularki, ma lekką wadę wzroku, więc okularki są potrzebne, żeby lepiej widziała.
No trudno, mus to mus. Mam nadzieję, że będzie lepiej widziała w tych okularach. Na pewno będzie lepiej widziała. Bardziej martwię się o to, że nie będzie chciała chodzić w tych okularach, że będzie jej to przeszkadzać. E, może uda mi się jutro wybrać do optyka i zamówić okulary. Jeśli nie zdążę, bo jutro jest sobota, sklepy są wcześniej zamykane. Jeśli jutro nie zdążę, to pewnie pojadę już w poniedziałek, a w poniedziałek też mamy badanie wzroku u okulisty ja i Mariusz, także cała rodzina będzie wybadana ym, wzrokowo. Także mam nadzieję, że po prostu wszyscy nie będziemy nosić okularów, bo będzie cała rodzina w okularach. No ale ważne, że oczka są zbadane, że wiemy, że jest po prostu wada i musi nosić. Także no tyle. Ja już się z Wami, kochani, żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.